Witam. Także witam wszystkich serdecznie, Czarox z tej strony i słuchajcie, mam dla was najpierw trzy informacje na samym starcie tego filmu. Pierwsza, to co się dzieje ostatnio, co wy robicie, to jest coś niemożliwego. Za wszystko, za całe wsparcie dziękuję. To co robicie, czyli zostawiacie łapki, subskrybujecie, piszecie komentarze, oglądacie te filmy. E, bardzo dziękuję, bo staram się jak mogę i mam nadzieję, że tutaj będzie dalej tak fajnie jak jest. Druga informacja to to, że od niedzieli zacząłem streamować na Twitchu, e, gdzie będziecie mogli ze mną sobie pogadać, porozmawiać, e, no w sumie to jedno i to samo, e, oraz pograć w gry. E, nie tylko Minecraft się tam znajduje, ale również inne rzeczy. I trzecia informacja to w opisie będziecie mieli linka do filmu, w sumie nie filmu, do nuty mojego kumpla, który właśnie zaczął nagrywać nuty od jakiegoś czasu i powiem wam, że bardzo mu to fajnie wychodzi. Dlatego mówię, serdecznie zapraszam, wchodźcie tam, oczywiście zostawcie coś od nas, ee, czyli sub, łapeczka pod nutą oraz napiszcie jakiś tam komentarz typu pozdro od Czaroxa i tym podobne. No i co? Ja już nie przedłużając, zapraszam was na ten piękny, jakże cudowny materiał. Dobra, a więc jesteśmy już w grze, słuchajcie, ogólnie to coś się stało z nagrywaniem, dlatego już tutaj mam troszeczkę rzeczy zbudowanych. Przepraszam, że dzisiaj nie gramy na shaderach, ale po prostu coś się z nimi stało i po prostu nie działają. E, będę musiał je po prostu naprawić. E, no jak widzicie, jesteśmy różowymi, gramy oczywiście na farmie. No i co, lecimy. Tutaj musimy oglądać, czy nas nasz kolega nie goni. Zobaczmy, czyj tu jest domek. To jest domek białego, dobra. Także przejdźmy sobie tutaj szybko po... Tutaj te diamenty piękne. Dobra, mamy trzy diamenty, chociaż w sumie ja bym jeszcze poczekał. Nie wiem, czemu nie widzę informacji. Możliwe, że jest to przez to, że mam wyłączony czat. Albo coś się stało? Nie wiem, nieważne. Dobra, poczekajmy na te diamenty w takim razie. Tutaj biały już się buduje. Mamy cztery diamenty, więc idziemy od razu kupić Sharpnessa, bo ja wiem, jak to wygląda z tymi ludźmi. Oni od razu dojeżdżają, a my musimy mieć yy, szybki do, szyb, szybką możliwość walki z nimi. Będziemy zadawać większe obrażenia im. Dobra, także zabudujmy w tym czasie yy, lepiej nasze wyrko. Kupimy tutaj pełno gliny.
Także tutaj weźmiemy trochę gliny. No i co? Mamy tu obudowane. Idziemy po diamenty znowu. Wow, myślałem, że już nam rozwalili. Ale to jeszcze nie rozwalili nam. W tym czasie... O, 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 tam się biją, tam się biją, ale w... przez to może być... A, dobra, rozwalił go. Dobra, my mamy diamenta, jeszcze sobie weźmiemy tutaj, kupimy... Um, żelazną zbroję, kupimy sobie na pewno narzędzia. I pozbieramy sobie tutaj rzeczy, typu złoto i tym podobne. No i co? I za chwilę będziemy zaczynać dojeżdżać już tutaj pana białego. Ponieważ no tak trzeba. Także co? Biały tutaj się buduje. Hehe. Monka S. O, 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 patrzcie, patrzcie go, patrzcie go. Cwaniaka. Dobra, szybki dojazd w takim razie. Dobra, rozwaliliśmy mu łóżko, także jest git. Tutaj kolega nas będzie dojeżdżał. Dobra. Na jednym serduszku, więc udało nam się. Także jest git, jest git. Mamy jednego rozwalonego. Tutaj w tym czasie sobie po prostu przejdziemy. Pozbieramy jego materiały. Wracamy do nas, bo nie wiem, czy nas ktoś... Przepraszam, też przypadkiem nie będzie dojeżdżał. No i co? Lecimy, lecimy widzowie dzisiaj. Dobra, mamy siedem diamentów. Okej, niebieski już tu idzie, także musimy się przygotować na niebieskiego. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Oj, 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 dobra, dobra, udało nam się. Pół serduszka. Boże święty. Uff. Ale mamy farta, widzowie. Dobra, kupimy w takim razie pole regeneracji i pancerz. Yy, niech, niech tutaj... Healujmy się, healujmy się. W tym czasie kupimy sobie łuk i strzały. No i co? No i czekamy w takim razie na niebieskiego.
Robimy tutaj koleżce. Dobra. Myślę, że na razie nas zostawi. Ale tak też może nie być. Może nas nie zostawić. Co mnie martwi. No, idź tam. Dobra, ja mam pomysł. Zróbmy mu w takim razie my dojazd. O, to będzie dobry pomysł. Bo już mnie to zaczyna denerwować takie granie. Także dobra, poczekajmy tu sobie na shifcie ładnie na niego. Idziemy mu rozwalić w takim razie łóżko. No i po co było dojeżdżać? A! No i wygraliśmy! No i widzicie, widzowie, dało się. Udało nam się. Także jest git. No i co? Udało nam się, także ja mam nadzieję, że film wam się podobał. Oczywiście zostawcie łapeczkę, subskrypcję, komentarz. Była to bardzo szybka gra. Wiem, że tutaj film będzie w takim razie, nie wiem, trwał z siedem osiem minut. Ale myślę, że takim, taki, w takim stopniu myślę, że te materiały są ok, że one nie trwają dwadzieścia, a na przykład właśnie takie dziewięć minut, bo wtedy to ludzie oglądają, także mam nadzieję, że film wam się podobał. Oczywiście sub, łapeczka, komentarz. Wpadajcie do opisu. E, dzisiaj stream dwudziesta trzydzieści e, na Twitchu. Serdecznie zapraszam. Również wpadajcie do kumpla, który właśnie robi nuty. E, wpadajcie na Instagrama, którego macie też w opisie. No i co, ja wam życzę miłego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. No i cześć.